Czy można powiedzieć, że lato w tym roku było udane? Wielu powie, że nie bardzo, bo było za zimno, za mało słońca i trudno im się dziwić. Ale w naszym ośrodku w Trębach Starych ten sezon był naprawdę bardzo udany. Zapraszam na krótką wyliczankę. Nowy, w pełni zautomatyzowany system parkingowy. Zero problemów, działał bez zarzutów. No i w końcu nikt nam tu nie wjeżdża samochodami i nie rozjeżdża plaży w środku nocy. Nowy, ogromny park linowy. Kilka tras, a najciekawsze, ukryte są wysoko w koronach drzew. Kupiliśmy Porsche i to nawet kilka. No dobra, może i w wersji pływającej, ale i tak przez cały sezon cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. I wreszcie trzy świeżutkie domki. Ale żeby można było je tutaj postawić, najpierw trzeba było je... A zresztą zobaczcie sami. Mówię do Was z listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Najpierw trzeba było coś zburzyć, żeby w tym samym miejscu wybudować coś zupełnie nowego. I faktycznie, taniej i lepiej było wybudować coś od nowa, niż reanimować starą i wysłużoną konstrukcję. A skoro o historii mowa, to mamy jeszcze jeden obiekt, taki nasz muzealny zabytek, nasze słynne pawilony. Ich przyszłość jest już przesądzona, ale tę historię zostawię na kolejne spotkanie.